Robisz odcinek odnośnie tych?
Motorów?
Nie, odnośnie tej pompki, że to się nie opłaca?
Że to jest gówno?
No.
No właśnie o tym robię odcinek.
Aha, robisz odcinek o tym.
Że to jest gówno.
<laughs>
Za 500 metrów skręć w prawo.
Zwykły gaźnik wystarczy i dobra dysza. Jest to samo.
Nawet ten, jak zrobisz dobrą, wsadzisz dobrą, dobrą dyszę, nie? To...
No teraz jest 28, nie?
Ja.
I jak odpycha?
Ale nie, ale w tamtym gaźniku, jak masz dobrą dyszę i do tego jeszcze przyjdzie ta pompka, no to już tak zalany, tak jest przelany ten silnik, że on tu dołem to w ogóle siły nie ma, no.
Nie jedzie, no. Nawet na koło nie stawiał dobrze, nie? Nie, teraz jest dobrze. Wiadomo, że to nie ma tyle mocy, że to jest... Że to nie jest KTM, nie? Zepsuł się, zepsuł się, zepsuł się. Znowu coś zaczęło hałasować. Znowu zaczęło coś hałasować. O, tak się kończy wyjazd na tor.
Jak nie ma?
Ile się jechało? Godzinę na tor, tak? 20 minut jeżdżenia. Przestawiony rozrząd i wygięte zawory.
A tydzień wcześniej? Co tam było?
Weź tak kurwa nie gadaj, bo zaraz nas hejtują.
<laughs>
Kurwa chuje i mechaniki. To trzeciego biegu.
Zębatka od trzeciego biegu, tak. Zębatka od trzeciego biegu.
Sypinkła.
Tu trochę muszę zwiększyć, bo nie widać.
Pam, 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 pam.
No. Także tak się skończyło jeżdżenie.
Tak się zaczął sezon. <laughs>
Tak się... A jo, tak się zaczął sezon. Nie, jeden wyjazd udany na tor, nie?
No ja w sumie jeden ja.
Jeden wyjazd był udany, nic się nie stało.
Nie.
No ale co, no czas na remont, nie?
Jo, remont kurwa. Kurwa, jeden zawór i pizda, dalej jedziemy.
Młotkiem go naprostujesz?